Słuchajcie, pamiętajcie, pamiętacie ten odcinek ze zwierzętami, jakie je męczyliście i czego nie lubią? To zobaczcie. Teraz, jak jej to robiłam, spałam z nią. Jest nie, zdenerwowana. I zobaczcie, nic jej nie robię. Normalnie. Tylko tak. I płaczę. Maluch, nie płacz, hej! Mała, halo, do klatki może chcesz? Ej, bo to jest może znak, że jest albo głodna. O fuj. Zejszczała się. Ej, Roxy! Ej, o nie! Roxy spadła. O nie, spadła i teraz płacze. Złamałaś coś, małpeczko, kochanie. Gdzie, gdzie jesteś? Tu jesteś? Tu jest. Znalazłam ją. Ona była pod łóżeczkiem. Pauzę zrobiłam. Widzicie, jak płacze? Cichutko. Proszę cię. Proszę teraz na co nie patrzeć. Cichutko, Roxanko. Cichusio, cichusio. Roxy nadal płacze. Ale ja nie wiem, czemu ona płacze. Roxy! Przecież nic jej nie robię, a ona płacze. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, jak to jest. Przecież jej nie męczę, ja ją tylko głaszczę. Widzicie? No ale Roxy. No ale mała, co ja ci złego robię? Ona jest teraz wystraszona i dlatego... No chodź, malutka. Przecież nic ci nie robię. Tylko chcesz do klateczki? Siusiała się przez to wszystko. Chodź, idziemy do klateczki. O, malutka. Jest jeszcze Hania i Frania, zaraz wam ją pokażę. Gdzie to muszę odłożyć małą do klatki. Tu jest ich klatka. Hmm, kochanie moje. Zobaczcie, wkładamy je tak. Hops. To jest dla nas najważniejsze, jak mamy świnkę morską. Bierzemy tak i normalnie jej wkładamy. Bez rzucana, bez rzucania, bez niczego. Yy, zaraz wam pokażę świnkę morską Franię i Hanię. Razem.
Franiu, Haniu, kochane mordeczki. Chodźcie tu, buziary małe. Pierwsza Hania i druga Frania. To jest Frania. Hmm. Ktoś taki piękny. Przywitaj się tu dla widzów. Ja jestem Frania. Dzień dobry. Mam tu oczka. O, widzicie mnie? Hojka. Jestem Frania. No, Frani nie będziemy tak wyjmować, ona jest nowa. Może się troszeczkę bać. A to jest nasza Frania, Hania, która już w ogóle się boi. Haniu, halo, Haniu. Ej, Roxy, spokojnie, nie płacz. Ty, a, a Hania? A Hania co? Hania, nie kłóćcie się z Roxy. Chodź, chodź mała, ja cię tu złapię. No dla widzów muszę wszystko zrobić, mała. Kochanie, ona się bardzo boi. Bym nawet powiedziała. Zobaczcie jej oczka. Ona ma piękne oczka też. Tu ma oczko. Widzicie mnie? Hejka, mam tu oczko. No, piękne, takie śliczne oczko. Już proszę, wkładamy się. Dziewczyny. Łoha. Hulala. Dobra. I jeżeli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, która jest tutaj, komentarzem i zobaczcie. W opisie macie mój link do Instagrama, mój link do TikToka, mój link do Bigo Live, ym, mój link do Messengera, mój link do Facebooka i mój link do wszystkiego. Pa, pa.